Kochani, chciałabym zacząć właśnie vloga z niedzieli, ale nagrywam to w sobotę teraz. Po prostu zaczynam i mamy godzinę 22:55 i no, jest trochę nieciekawie, ponieważ w sensie nie wiem, czemu powiedziałam nieciekawie, ale nieważne. To będzie taki niedzielny, totalnie luźny vlog, ok? Mamy nowego Thermomixa, dzisiaj sobie kupiliśmy. No. Widzimy się rano. Yo, yo, yo. Hej. Yo, yo, yo. Hej, hej, hej. Hej. Mam godzinę 8:40. No, 8:40. I mój plan dzisiaj na śniadanie było lody. Tata mi otwiera kaloryfer. <laughs> Dobra, już tata wyszedł. Nie wiem, czy mówiłam, ale mam godzinę 8:41. I my mamy nowego Thermomixa, w sensie nigdy nie mieliśmy, tylko po prostu wczoraj przeszliśmy taki kurs, prezentację, bym powiedziała bardziej. No i po prostu taka pani fajna nam pokazała wszystko, jak się robi. No bo rodzice się tam już trochę bardziej byli zdecydowani na tego Thermomixa szóstkę, czyli tą najnowszą wersję. No i mamy tego Thermomixa, bo oni pod koniec, jak ta pani, bo ta pani była około 4 godziny u nas. No i tam robiliśmy różne rzeczy do jedzenia w tym Thermomixie szóstce. No i po prostu moi rodzice się już zdecydowali, pani miała dla nas już Thermomixa od razu, także podpisaliśmy jakieś tam papiery i w ogóle wszystko, tak jest. No i nawet jest aplikacja do tego Thermomixa na telefon. Mi mama przed chwilą ściągnęła ją. No i tutaj sobie można oglądać i wpisywać.
Ja tutaj sobie na śniadanie będę robiła sorbet i będę robiła ten sorbet. To jest sorbet truskawkowy. I no. <laughs> I będę go robić. Są przeróżne tutaj rzeczy, na przykład sorbet jagodowy z miętą. Są przeróżne rzeczy. I no, a my będziemy robić ten przepis. O Boże! Tylko ja może ubiorę jakieś dresy czy coś w tym stylu, bo mi jest strasznie zimno. No i pójdę dopiero. Miałam wstać gdzieś... A, i zasnęłam o jakiejś pierwszej nocy, bo sobie jeszcze oglądałam film, serial. W jeden wieczór, w jedną noc obejrzałam cały serial, który miał około 30 odcinków. Więc ja szybko lecę z tymi rzeczami. Nie robiłam nawet przerw. Nie no, zrobiłam jedną na siku. Ale nieważne. <laughs> Dobra, idę ubrać sobie coś fajnego, żeby mi nie było zimno i robimy lody. Ja już ubrałam jakieś te, swoją, bo tu mam białe. A, i będzie też z tego przepis, <laughs> ponieważ jak nie będzie ktoś umiał, schodzimy na dół. Muszę cicho mówić, tak w miarę. O, teraz już mogę głośno, bo tam jakby moje rodzeństwo spało. Moi rodzice nie, ale nieważne. Ja zaraz was tutaj postawię na taki statyw. I to jest nasz Thermomix. I ja lecę po statyw i zaraz wrócę. No, nie nasty. Dobra, będziemy uruchamiać Thermomixa. Nie będziecie teraz za bardzo mnie widzieć. A Thermomix. Także ja go sobie uruchamiam w taki sposób, że po prostu przyciskamy długo i on nam się tutaj włącza. Ja wczoraj już na tym kursie robiłam te lody właśnie. O, już się tutaj widzicie, światełka zapaliły. O, i mamy tutaj ten czas. I teraz sobie wpisujemy.
I wpisujemy sobie tutaj sorbet. I tutaj nam wyskakują takie różne te, a ja robię ten co wczoraj, czyli czekajcie, bo coś.
No masz na dole.
Ale nie ma tego, co ja. Dobra, wyszukujemy tutaj. I mam. A jeżeli są więcej niż 4 gwiazdki, to już dobre jest. I tutaj mamy u dołu, co można przygotować, ale ja już to robiłam wczoraj, także klikam rozpocznij gotowanie. Teraz wsypujemy 60 gram cukru. A, i ważne jest to, żeby tutaj te naczynie tutaj, o, było czyste, jak będziemy wsypywać, nie mokre w sensie. No i wsypujemy 60 gram cukru. I tutaj nam pokazuje, ile już wsypaliśmy. O, ja wsypałam dużo.
Gdzie na?
Ja wsypałam trochę za dużo i będzie za słodkie, także trochę wybiorę łyżką. Dobra, wsypałam już idealnie 60 gram cukru. Teraz klikamy dalej. No i teraz to zakładamy tutaj. I znowu klikamy dalej. O Boże. No i tutaj nam pokazało, do którą musimy przykręcić tym pokrętłem. Ja muszę akurat do końca. Czyli robimy tak. Hop. I nam tutaj zmieli. No i już tutaj mi zmieliło. No i znowu klikamy dalej. Teraz mamy 450 gram truskawek mrożonych. Ja dodaję też trochę malin, ponieważ chcę dzisiaj zaeksperymentować. A i w ogóle to możemy już to zdjąć. O, i tutaj się zrobił nam cukier puder. O. Dobra, ja wsypuję 300 tych jakby truskawek. O Boże. No i wpadło. Moment. I teraz dodaję maliny tutaj, żeby pokazało do 500. No i teraz jak już wsypałam, klikamy znowu dalej. No i tutaj nam pokazuje, że trzeba założyć tą miareczkę z powrotem. Tutaj zakładamy, ona tutaj zaraz będzie zaciskać. No i tutaj nam pokaże, o, do połowy. Teraz będziemy kręcić.
A nie trzeba było banana teraz?
No i znowu klikamy dalej. A, i dobra. No i tutaj się zrobiło coś takiego. I to otwieramy. I teraz będziemy to musieli, teraz muszę to zgarnąć tak jakby od góry. Czyli po prostu tutaj tak zgarniamy. No i jak to zebrałam, to znowu klikamy dalej. I teraz pokazuje nam, że jeden dojrzały banan pokrojony na kawałki. Ja dam półtora. Wrzucamy maliny.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Jak się to wyciąga?
To już zrobione?
No i tutaj teraz będę przykładała to do pucharka. No i mamy lody i idę wcinać. Elo. Ja się umyłam. Zrobiłam lekcje, które były fakt faktem polecam. No i teraz zjem sobie tost, nie? I pooglądam sobie coś na YouTubie, czy coś w tym stylu. I zaraz jadę na basen, bo nie mówiłam wam, ale chodzę na basen. Chodzę na basen. Z moim tatą. <laughs> Tak. I no. Widzimy się, jak zjem, albo nie wiem. A, i mamy godzinę 15:00. Fajnie. Kochani, będę kończyła tego vloga niedzielnego. Mamy 20. Zaraz wam pokażę. Mamy 20:30. No i ja zjadłam sobie, wróciłam z basenu, dlatego jeszcze mam mokre włosy. I co? I co? A, i nic nie mam na usłach. Nic, nic nie ma. <laughs> I co? Pokażę wam, ile nastawiałam budzików, bo to jest masakra. W ogóle o tak wczesnych godzinach nie wolno wstawać. Nie.
Mam tak, czekajcie, wyłączę to. Mam pierwszy budzik nastawiony na 6:00, czajcie. Mam na 6:05, na 6:10, na 6:15 i na 6:20. Jak były zdalne, to ja sobie o 6, o 7:05, o 7:10, o 7:15, o 7:20, o 7:25, o 7:30, o 7:35 wstawałam. A tak? Boże. Forever. Zjadłam szarlotkę, zjadłam kopytka. Moja mama w Thermomixie zrobiła. I co? I co? Kończymy. Pa, sayonara. Mój stan, który w tym momencie robię <clears throat> i nad czym mega pracuję. No to tak, chciałabym schudnąć. Jakkolwiek to brzmi. No wiecie, jest tutaj trochę tłuszczyku. Dlatego też chodzę na basen i stopniowo to rozkładam, także jem, jeżeli tak jem trzy niezdrowe rzeczy w moim życiu. Są to niezdrowe, to są tosty. Druga niezdrowa rzecz są płatki. No i trzecie to są właśnie jakieś takie kanapki z szynką i w ogóle takie rzeczy jem, ale poniekąd zaraz to będę odstawiać, bo już odstawiłam resztę moich rzeczy, takich, które jadłam, na po prostu <clears throat> jakieś inne zamienniki. Dlatego też dzisiaj zjadłam zdrowy koktajl. Zamiast cukru dodałam miodu, żeby nie słodzić tego tak za bardzo. I poza tym chodzę na basen, chodzę na gimnastykę, na zapasy, na basen. Codziennie wieczorem na basen chodzę. Co? Na WF w szkole, no wiadomo. Jeszcze się zapisuję na szarfę po raz drugi. Także 5 sportów w moim życiu się zmieniło. <laughs> I no, także... A i odstawiam telefon, mogę tylko w weekendy, bo dostałam taką mini karę. Mini karę dostałam. Ale na szczęście tylko na tydzień. Że tylko w weekendy mogę, a dzisiaj jest niedziela, także mogę. I mam i właśnie taką karę.
Że po prostu za dużo siedzę na telefonie i po prostu nie umiem się skupić na lekcjach, także dlatego. I właśnie no. <clears throat> I chodzę na basen w tygodniu o 20 do 21. Nie, chodzę o 19. Co? Chodzę o 19:30 do 21. Wczoraj 2 godziny pływałam, a w weekend chodzę o 18:30 do 20. Także no ja mam postępy, jeżeli chodzi o moje takie zdrowie czy coś w tym stylu. No i wiecie, jakąś akrobatykę i takie rzeczy. No, to tyle chciałam wam powiedzieć. Teraz będę, nie wiem, poćwiczę sobie, włączę sobie coś jeszcze fajnego. A i słodycze odstawiam mało. Jeżeli chodzi o słodycze, to jem na przykład jedną taką, <clears throat> bo już długo jestem na takiej ala diecie, już wam pokazuję. Jedną taką dziennie, taką rurkę jem z czekoladą w środku. No. Git. Moi drodzy, powiem wam mój stan jakby <clears throat> życia.